To witam Państwa bardzo serdecznie na ostatniej w tym roku już wystawie tutaj u nas w Galerii Oranżeria. I dzisiaj mamy taką, można powiedzieć, wyjątkową wystawę i dla galerii, i dla naszych artystek, którymi są dzisiaj pani Grażyna Grabowska i pani Aneta Grabowska-Galewska. <clears throat> Przepraszam. Wyjątkowa wystawa jest dlatego, ponieważ to jest mama i córka. Od wielu, wielu lat malują, ale tutaj właśnie w Galerii Oranżeria dzisiaj mają pierwszą wspólną wystawę, także już można brawa bić. <laughs> Bardzo się cieszę, że właśnie Galeria Oranżeria zostanie jako ta, gdzie była pierwsza wspólna wystawa.
A właśnie. My również dziękujemy.
No i pani Grażyna Grabowska przyjechała do nas z Lublina, gdzie mieszka i pracuje i tworzy.
Pewno jak się wejdzie, to jeszcze tak w porządku, bo to słyszałem, ten
Jest absolwentką Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych w Lublinie, gdzie uzyskała dyplom z zakresu wystawiennictwa i reklamy wizualnej. Następnie studiowała w Instytucie Wychowania Artystycznego UMCS w Lublinie, gdzie uzyskała dyplom z wyróżnieniem w pracowni profesora Mieczysława Hermana. Przez wiele lat zajmowała się reklamą wizualną, pracowała jako pedagog przedmiotów artystycznych. W swojej działalności twórczej uprawia malarstwo sztalugowe, olej, akryl i akwarela. Brała udział w wielu przeglądach i wystawach ogólnopolskich i międzynarodowych. Jej prace zdobią wiele mieszkań, jest członkiem Związku Polskich Artystów Plastyków, a za swoją działalność pedagogiczno-artystyczną została nagrodzona przez prezydenta miasta Lublina. A pani Aneta Grabowska-Galewska przyjechała do nas z Władysławowa, z Pomorza,
Z nad samego morza.
nad samego morza, gdzie mieszka, pracuje i tworzy. Jest absolwentką Wydziału Artystycznego Instytutu Sztuk Pięknych UMCS-u w Lublinie, gdzie uzyskała dyplom w pracowni profesora Adama Styki, ukoronowany nagrodą rektorską. Od 2001 roku członek Związku Polskich Artystów Plastyków, w latach 2002-2004 wykładowca w Kolegium Sztuk Pięknych w Kazimierzu Dolnym. Swoje prace prezentowała na wielu wystawach indywidualnych i zbiorowych. Tak jak tutaj widzimy na ścianach, to jest malarstwo dosyć trudne w odbiorze, abstrakcja, dlatego bardzo bym prosił Panie, żeby nam przybliżyły swoją twórczość.
Proszę bardzo.
Bardzo proszę. No ja przede wszystkim chciałam podziękować Państwu, że Państwo poświęcili swój czas i tutaj ten wieczór dla nas bardzo ważny z nami spędzą. Chciałam szczególnie podziękować organizatorowi tej wystawy i za tą miłą atmosferę przy organizacji. Również chciałam podziękować artystce z tego rejonu, Dorocie Kulickiej, dzięki której tutaj się znalazłyśmy. No i pięknie dziękuję kolegom artystom, malarzom, rzeźbiarzom, którzy przybyli na tą wystawę z tego regionu. Zresztą wspaniali artyści, na pewno Państwu znani. Ja cóż jeszcze mogę powiedzieć? Tutaj jeżeli chodzi o życiorys, życiorys mam już dosyć długi, patrząc na córkę. <laughs> W związku z tym nie będę opowiadać, bo pokrótce został przedstawiony. Natomiast jeżeli chodzi o twórczość, tytuł naszej wystawy to są Struktury pejzażu i po stronie prawej są moje prace, a po lewej mojej córki.
Struktury pejzażu.
Prace córki chyba bardziej oscylują w pobliżu pejzażu, ale zarówno i ona, jak i ja czerpiemy z tego samego źródła, jak gdyby inspirację. Ja w swojej pracy twórczej coraz bardziej odchodzę od takiego bezpośredniego odniesienia i w zasadzie zawsze abstrakcja w jakiś sposób była mi bliska i chyba te kreacje, które dzisiaj przedstawiam, właśnie takie są. No co jeszcze mogę powiedzieć? Jeżeli chodzi o twórczość plastyczną, to jest ona bardzo przyjemna, ale również chciałam Państwu powiedzieć, że zawsze jestem niewolnikiem twórczości, dlatego że zawsze gdzie się znajduję i staram się w jakiś sposób poświęcić czas rozrywce, to myślę sobie, dlaczego ja tutaj jestem, przecież ja muszę malować. I tak całe życie mi to towarzyszy, <laughs> to przesłanie. No ale wydaje mi się, że jest to piękny zawód i tutaj, a jakie są efekty moich wysiłków i mojej córki, to sami proszę Państwa ocencie. Więc zapraszam do oglądania wystawy i na drobny poczęstunek. Dziękuję Państwu.
Ja jeszcze chciałam bardzo serdecznie podziękować mojej mamie za wspólną wystawę i pogratulować pięknych obrazów. A panu organizatorowi dziękujemy za super organizację i zapraszamy do oglądania obrazów.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Jeszcze tutaj mam takie drobne upominek.
Tak dobrze Radzyń wspominamy.
Ojej! Nie, no to już naprawdę
Dziękuję, to jakieś
Proszę bardzo.
bonus, bonus.
przekupstwo. Bonus. Dziękujemy bardzo.
Także
Zapraszamy do oglądania.
dziękuję bardzo, zapraszam.
Miłego odbioru.